Prawie 30 stopni dzisiaj, ale jak mawia klasyk, żeby jeździć w upale, trzeba jeździć w upale. Także dzisiaj traska Opole Moszna, pałac w Mosznej. Także zobaczymy, czy dojedziemy, czy nie padniemy gdzieś na tym słońcu. Ale póki co zaczynamy. Hej! No, pogoda daje się we znaki. Jesteśmy na wale pośród pól, także słońce mocno daje. Ale później schowamy się w las. Tak sobie narysowałem trasę, żeby jak najwięcej być w lesie. No i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Póki co bardzo taki trawiasty wał. Nie byłbym sobą, jakbym się nie zgubił już na pierwszych kilometrach. Także jedna wioska mnie trochę zgubiła, ale już jestem w polu, w polu, ale jadę dalej. Kolejeczka z miejscowej kopalni sobie pracuje. Jedziemy dalej. Proszę bardzo. Asfalt wylewają nam po prostu nam wylewają asfalt tuż przed kołami. Także idealnie. Jedziemy dalej. Huh. Dobra, jakoś się tam między walcami przycisnąłem i jadę dalej. Przede mną trochę jeszcze pola i zaraz do lasu. Mam nadzieję, już niedługo. Dobra, jesteśmy w lesie. Zaraz ostatni zakręt i długa, długa prosta przez las. Tutaj leci autostrada A4, a my kierujemy się do pałacu w Mosznej. Czy może być piękniej? Narzekałem na słońce, przyszła burza i złapałem kapcia. Dobra, nic, trzeba wymienić, jechać dalej, gdzieś się schować czy coś. Zobaczymy.
Jako takie schronienie się znalazło. Może zaraz przestanie padać, już tak mniej pada. Jak tylko nie będą walić pioruny, to jadę dalej. Oczywiście raczej skrótem do domu. Wracamy, duża lekcja. Co zabierać, czego nie zabierać. No i tyle. Nie udało się dojechać dzisiaj do Mosznej. Następnym razem narzekałem strasznie na upała tutaj. Burza mnie złapała z piorunami. O trudno. Dobra, wracam rowerem całą trasę. Warunki są takie na drogach, że też to nieodpowiedzialne wysyłać kogoś po mnie. A już nie walą pioruny, więc mam nadzieję, że dojadę bezpiecznie. Też nie chcę wrzucać się na główną drogę, najkrótszą, tylko no jakoś tym lasem przeboleć. Tak już jestem cały mokry, więc to nie ma żadnego znaczenia. Dzisiaj nie udało się dojechać do Mosznej, ale następnym razem. Lecimy do domu, oby bezpiecznie. Hej!